Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym dzisiaj otworzymy sobie paczkę niespodziankę. I jak już widzieliście w tytule, no i na grafice, będzie to paczka od Michała z kanału Mejkap Mejkapowski. I mam tą paczuszkę tutaj przy sobie. Ja Ci bardzo dziękuję, Michał, za tą paczkę. Ja się kompletnie nie spodziewałam. Także jestem przeszczęśliwa i bardzo ciekawa, co tam jest w środku. No jak widzicie, okleiłam tą paczkę z dwóch stron zdrapkami, żeby nie było widać danych. Także kochani, jak jesteście ciekawi, co tutaj Michał mi spakował w tej paczce, ja nie mam pojęcia, co tam jest, no to zostańcie ze mną i widzimy się zaraz po drugiej stronie kamery. Także zapraszam Was do oglądania. Dobrze, kochani, także przejdziemy teraz do otwierania tej paczki, czyli do najciekawszej części odcinka. Teraz muszę się tu do niej jakoś dobrać. Dobra. Dobra, poszło. No jest. Dobra, teraz tu muszę zanurkować. O matko, co tu jest? Dumle. Kurde. Dieta pójdzie na nic. <laughs> O, batonik. Super, bardzo Ci dziękuję już. Na osłodę od razu. Co tu jeszcze mamy? Czekolada Milkę, Dame. Kurde, to się zasłodzę, ale będzie do kawki. Dziękuję Ci bardzo, Michał. No proszę, i co my tu mamy? Drapak mejkapowski. No tak bardzo chciałam ten drapak i proszę. I mam swój własny, osobisty drapak mejkapowski. <laughs> Super, bardzo się cieszę. Będę drapać, aż będzie rozgrzany do czerwoności mojego drapania. Co tam jeszcze jest? O, liścik i zdrapeczki. Także tu już widzicie, mamy pusto. Także sobie tutaj paczuszkę odkładam na bok. I zobaczymy, co my tu mamy. No proszę, jakie piękne zdrapki. I love you dwa razy. I happy 7 serduszkowe. No same serduszka. Pięknie. Bardzo Ci dziękuję, Michaś. Bardzo się cieszę. <laughs> Od razu zaraz przetestuję nową drapaczkę. Zobaczymy, co tutaj.
Mam napisane. Proszę bardzo. Cześć Ewelina, z racji sympatii do Ciebie i Twojego kanału przesyłam Ci w prezencie mejkapowski drapak. No bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wydrapiesz nim same główne wygrane. No mam nadzieję. <laughs> Przesyłam Ci również zdrapki na szczęście i coś słodkiego, gdyby zdrapki były puste. Powodzenia, mejkap mejkapowski. Uwaga, bez rewanżu drapak działa tylko wtedy, kiedy zostaje podarowany bezinteresownie. No toś mnie teraz załatwił, no. <laughs> No tego to Ci chyba nie mogę obiecać, ale dziękuję Ci bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Super. Mam nadzieję, że tak jak napisałeś, coś fajnego tym drapakiem wydrapię. Ekstra, bardzo się cieszę. No to co, kochani, przejdziemy teraz do drapania zdrapek od Michała. A że Michał ma szczęście, to może mnie swoim szczęściem trochę zarazi w tym drapaniu. Także przejdziemy do tych pięknych serduszek i drapiemy. Zaczynamy. Moje wygrywające liczby 21 i 15. No, ale drapakiem to się drapie elegancko. 14, 24, 18 i 11. Czyli ten rządek mamy pusty. 12, 30, 26 i 29. Czyli tutaj mamy tą zdrapeczkę. A jeszcze bonus. W bonusie jest kwiatuszek. No, kwiatuszki bardzo lubię, także fajnie. Także tą zdrapeczkę, kochani, mamy pusto, odkładamy i bierzemy sobie następne serduszka. I drapiemy 11 i 25. Tu mamy 13, 15, 23 i 14, puściutko. 28, 22, 30 i 18. Czyli tutaj puściutko, ale jeszcze w bonusie mamy słoneczko. Także tą zdrapeczkę mamy pustą. I przejdziemy teraz do I love you. Oczywiście jak coś tu wielkiego wydrapię, to się z Tobą podzielę, <laughs> na pewno. Wygrywające liczby 25, 13, 30 i 32. No widzisz, Michał, dzięki Tobie nie będę musiała drapać łyżką. <laughs> I co my tu mamy? 14, 35, 9, 34 i 23, czyli tutaj obok.
28, trójeczka, 11, siódemka i 26, czyli obok klasyczny, jak to Michał mówi. Czyli tutaj tą zdrapeczkę mamy pustą. Patrzcie razem ze mną, bo ja tu jestem aż cała w emocjach od tej paczki, także mogę coś pominąć. I drapiemy kolejne serduszka. 31, siódemka, 34 i 29. No, drapaczka elegancka, bardzo przyjemnie się drapie. I mamy 29, super. Ostatnia zdrapka i jest wygrana, zobacz. Bardzo miło. 32, dziewiątka, czternastka, 35, czyli obok, 30, 18, 15, 12 i 33 obok, czyli kochani, mamy jedną liczbę w jednej zdrapce i akurat to jest dzień moich urodzin, także bardzo miło się złożyło i patrzymy, co tutaj jest. 5 zł. Fajnie, miło. Jeszcze piąteczkę mam w zdrapeczce. I love you. Super. No, także takie małe podsumowanko, chociaż zdrapki to i tak tutaj grają rolę drugorzędną. Tutaj na te całe zdrapeczki wygrałam 5 zł od Michała. Super, bardzo się cieszę. I jeszcze raz, Michał, bardzo serdecznie Ci dziękuję, bardzo się cieszę. Jest mi bardzo miło, że taką paczuszkę mi wysłałeś. Na pewno wszyscy już Michała znają, także no ja oczywiście tutaj link do <laughs> kanału Michała wrzucę, ale tu wszyscy Michała na pewno znają i bardzo lubią. Także jeszcze raz, kochany, bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam Cię cieplutko i buziaczki. Żegnam się z Wami. Pa, pa!